Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem naszej stacji, naszego studia jest dzisiaj Arkadiusz Kubiec, działacz miejski Platformy Obywatelskiej oraz wicedyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach. Witam Panie Arku bardzo serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Nie bez kozery się Pan znalazł u nas w studiu, Panie Arkadiuszu, bo powiem szczerze, zainteresowało mnie to, co w ostatnim czasie stało się w Ostrowcu Świętokrzyskim. Otworzyliście tam swój punkt zamiejscowy, powstał WORD w Ostrowcu. Czy z perspektywy tego czasu, który minął od utworzenia tego ośrodka, macie już pierwsze dane, możecie coś na ten temat powiedzieć? To był strzał w dziesiątkę, to był dobry pomysł, żeby tam właśnie ośrodek powstał?
Tak, to świetny czas, żeby o tym porozmawiać, bo minęło dokładnie piętnastego października pół roku, kiedy oddział terenowy WORD-u Kielce w Ostrowcu Świętokrzyskim został otwarty. W tym momencie jesteśmy, możemy powiedzieć, że to był naprawdę bardzo dobry pomysł. Na początku były pewne wahania, zastanawialiśmy się, czy ekonomicznie będzie to uzasadnione. Wiadomo, wiązało się to z pewnymi kosztami, z przeniesieniem, zatrudnieniem nowych pracowników. Dzisiaj po pół roku stwierdzamy, że jeżeli chodzi o samą lokalizację właśnie Ostrowca Świętokrzyskiego, to jest to, jest to moim zdaniem najlepsza lokalizacja. Dzisiaj zbliżyliśmy się przede wszystkim do mieszkańców naszego województwa. Wcześniej, wcześniej oni musieli dojeżdżać do, do ośrodka w Kielcach sześćdziesiąt, nawet ponad sześćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj po pół roku jestem w stanie powiedzieć, że same, samo, samo otwarcie tego oddziału terenowego sprawiło, że uratowaliśmy, no, na dzisiejszy moment mogę powiedzieć, sześć miejsc pracy. Dlatego to dobry pomysł.
Dobry pomysł. Również te dane, które do nas docierały i te opinie również potwierdzają tą opinię Pana. Chciałem jeszcze spytać o, o ten właśnie ośrodek w Ostrowcu. Na tej decyzji, Panie Arkadiuszu, nie tylko skorzystał Ostrowiec, również można powiedzieć o tym, że Kielce również no, nawet rozładowały się, prawda? To, to też można powiedzieć jest dobre dla Kielc. Mam rację?
Panie redaktorze, ma pan rację. Przede wszystkim to o to chodziło. Między innymi oprócz tego, że chcieliśmy się zbliżyć do mieszkańca, żeby oni mieli łatwiej, łatwiejszy dostęp do, do egzaminów, to przede wszystkim pozbyliśmy się korków w Kielcach. To jest to, co było wcześniej.
Tak, to było wielokrotnie podnoszone. Tak.
To było tak, to było wielokrotnie podnoszone. Te elki jednak przy tych remontach jeszcze, które ostatnio się odbywały, dość mocno utrudniały ruch innym pojazdom.
Spowalniały.
Dzisiaj, panie redaktorze, jak spojrzymy na Kielce, to widać na pewno, że tych elek jest mniej. No oczywiście jest to też spowodowane niżem demograficznym. Na pewno tych egzaminów jest mniej, ale to, co wcześniej powiedziałem, w Ostrowcu Świętokrzyskim w tym momencie pracuje czterech egzaminatorów. Jedna osoba w dziale obsługi zdających i jedna osoba w dziale technicznym. To tam właśnie w Ostrowcu dzisiaj odbywa się ponad trzydzieści egzaminów praktycznych. To jest więcej niż wcześniej zakładaliśmy w tak krótkim czasie.
Panie Arkadiuszu, zmieniamy troszeczkę temat, ale zostajemy w, w tych sprawach związanych z prowadzeniem samochodów. W ostatnim czasie posłowie pracowali nad ustawą kierujących ruchem pojazdami. W przepisach wiele się zmienia. Proszę o kilka słów komentarza i proszę omówić te najważniejsze zmiany, które będą dotyczyły nas, kierowców.
Tak, tych zmian w ostatnim czasie było wiele, jeżeli chodzi o ustawę o kierujących pojazdami. Przede wszystkim w ostatnim czasie e, zmienił się sam sposób egzaminowania e, teoretycznego. I tutaj zostały wprowadzone nowe zasady. Tak jak wcześniej egzamin trwał czterdzieści pięć minut, dzisiaj egzamin trwa dwadzieścia pięć minut. Mamy trzydzieści dwa pytania. Jest dwadzieścia pytań podstawowych i dwanaście pytań e, takich typowych technicznych. E, Ja myślę, mimo wszystko po dłuższym okresie to, co obserwujemy, e, porównując te stare testy, że e, może nie to, że jest łatwiej, ale na pewno e, kandydaci na kierowców mają większą wiedzę przychodząc na egzamin teoretyczny niż wcześniej. Dzisiaj osoby, które, i tutaj jakby pochwalę, znaczy pochwalę, osoby, które
Zajmują się szkoleniem?
w sumie miały już wcześniej styczność w ruchu drogowym, które mają jakieś pojęcie o, o, o przepisach w ruchu drogowym, one bez problemu zdają te egzaminy. W dzisiejszym, przy dzisiejszym egzaminie e, mamy jedną dobrą odpowiedź, czyli jeżeli się tak naprawdę skupimy, zastanowimy, no to praktycznie nie ma możliwości, sama odpowiedź się nasuwa, tak?
To ona się sama nasunie.
A wcześniej jednak wahaliśmy się, bo była jeszcze jedna dobra odpowiedź i tak, a może jeszcze ta, a może jeszcze ta. Także tutaj myślę, że to jest na plus mimo wszystko. Na minus może być to, że poprzeczka została dość wysoko podniesiona, bo w tym momencie maksymalna ilość punktów to siedemdziesiąt cztery, a ten pozytywny wynik, żeby zdobyć, to jest sześćdziesiąt osiem punktów.
Czyli
No i tutaj ta poprzeczka faktycznie jest dość wysoko podniesiona, ale obserwując, naprawdę czasu dwadzieścia pięć minut jest wystarczająco i mamy tą pewność, że odpowiadając na jedno pytanie, No, trafiliśmy. No. Zresztą jest trzydzieści trzy procent praktycznie na to, że trafimy, także na chybił trafił.
Panie Arku, Ostrowczanie się już cieszą, że mają u siebie zamiejscowy ośrodek ruchu drogowego, ale co z mieszkańcami in, innych, mieszkańcami miejscowości w naszym województwie? Czy jest szansa na to, żeby jeszcze gdzieś w okolicy powstał taki ośrodek? Wiele się kiedyś mówiło, pamiętam, o Skarżysku.
Tak, panie redaktorze, na pewno mieszkańcy Ostrowca się cieszą, bo tak naprawdę to jest sześćdziesiąt kilometrów dodatkowego pokonania trasy, żeby w ogóle przyjechać na egzamin. Ale przede wszystkim wiązało się to z tym, że osoby, które się szkoliły w, w szkołach nauki jazdy, często dojeżdżały też do Kielc, bo one chciały poznać tutaj właśnie to miasto, bo tutaj się odbywał egzamin.
Egzamin.
Dzisiaj odchodzi im również ta droga, żeby się dostać do Kielc, żeby tutaj można było poćwiczyć tą jazdę. Przede wszystkim myślę, że zadowoleni są też sami właściciele szkół jazdy, że to oni na pewno też, no, powiedzmy, może są wdzięczni za to, że właśnie w Ostrowcu powstał taki, taki oddział terenowy. I tutaj jeszcze powiem, myślę, że troszeczkę łatwiej zdać jest w Ostrowcu. Pokazują to wyniki, że tam mamy troszeczkę wyższą zdawalność. To tyle o Ostrowcu, jeżeli chodzi o ich zadowolenie. Jeżeli chodzi o filie, które miałyby powstać, powiem szczerze tak, na początku pan redaktor też pewnie pamięta, rozmawialiśmy o Skarżysku Kamiennej i jeszcze rozmawialiśmy tutaj o Starachowicach.
Tak, rozmawialiśmy.
Wcześniej regulacje prawne nie pozwalały na otwarcie tych ośrodków w takich miastach, czyli nawet w miastach prezydenckich, które nie są na prawach powiatu. Tak? Dzisiaj w ogóle te regulacje właściwie zostały na tyle zmienione, że możemy w każdym mieście otworzyć taki oddział terenowy, ale pod jednym warunkiem, że będzie w takim mieście e, można zrealizować e, wszystkie zadania egzaminacyjne. I tu jest taka tabela dwunasta, nie będę się o tym roz, jakby rozpowiadał szeroko, bo to e, nie ma bardzo czasu, ale każdy egzaminator w trakcie egzaminu musi wykonać poszczególne zadania. I nie wszystkie e, miasta są wtedy przystosowane e, do tego, żeby te wszystkie zadania można zrealizować. Po prostu brakuje odpowiednich skrzyżowań, e, tras szybkiego ruchu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego w niektórych miastach w ogóle to jest niemożliwe. Faktycznie Skarżysko i Starachowice były brane pod uwagę, ale jednak chyba zdrowy rozsądek tutaj przeważył. Chodziło o czynniki ekonomiczne. I tutaj, zbliżając się do Skarżyska, mając świetne połączenie z Kielcami, to to jest nie problem, żeby dojechać do Kielc tak naprawdę, prawda?
Teraz to już nie problem jest.
A jeżeli chodzi o Ostrowiec Świętokrzyski, tutaj ta trasa jest jednak a, no, trudniejsza do pokonania, ale tutaj zbliżyliśmy się przede wszystkim do mieszkańców Opatowa, Łagowa, Nowej Słupi e, i Starachowic też, tak? Bo to już ta odległość nie jest taka duża i z tego co wiem, bo wyniki pokazują, że wielu mieszkańców Starachowic przyjeżdża do Ostrowca e, zdać ten egzamin.
Dokładnie.
Właściwie myślę, że w tym momencie gdzieś około siedemdziesiąt procent. Ostrowiec właściwie cały w tym momencie właśnie tam udaje się na egzamin. Powiem szczerze tak, na obecną chwilę, jeżeli chodzi o Ostrowiec, jest całkiem nieźle, bo tam ten oddział terenowy przynosi zyski w tym momencie. Jeżeli będzie taka potrzeba, bo tak naprawdę wordy nie powstały po to, żeby zarabiać pieniądze. Wordy powstały po to, żeby służyć mieszkańcom, żeby jak najłatwiej udostępnić im możliwość zdania egzaminu. Jeżeli będzie taka sytuacja, to rzeczywiście będziemy zastanawiać się nad takim wordem, oddziałem terenowym Wordu Kielce, być może w Skarżysku, ale myślimy na przykład o Busku Zdroju, żeby wyjść tam na bardziej południową stronę województwa świętokrzyskiego.
To zakończmy jeden etap naszej rozmowy, panie Arkadiuszu. To było związane z pana e, zawodowym życiem, ale zbliżają się wybory samorządowe, panie Arkadiuszu, a my widzimy pana na listach e, Platformy Obywatelskiej do Sejmiku Wojewódzkiego i to z bardzo dobrego miejsca. Proszę mi powiedzieć, jeżeli e, wyborcy pana obdarzą e, zaufaniem, to co by pan chciał robić w Sejmiku Wojewódzkim? Czym by się pan chciał zająć?
To na pewno trudny okres dla mnie, bo faktycznie jestem kandydatem z trzeciej, dużo pracy z trzeciej pozycji z list Platformy Obywatelskiej do Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Dużo pracy.
E, oczywiście to musi się stać, żebym mógł coś zrobić dla mieszkańców naszego województwa, dla mieszkańców Kielc, a to przede wszystkim muszę znaleźć się w Sejmiku Wojewódzkim i, i, i państwo muszą na mnie zagłosować. Jeżeli już tam się znajdę, przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę i zająć się tematem funduszy unijnych. I ja nie mówię, że do tego momentu te fundusze były źle rozdzielane, ale jednak ja myślę, że trzeba się skupić na młodych ludziach, którzy chcą otworzyć własną działalność gospodarczą, które mają naprawdę świetne pomysły, ale tak naprawdę nie wiedzą, gdzie się udać, gdzie uzyskać informacje, jak to zrobić i jakie fundusze pozyskać można. Ja, oczywiście takie, takie, takie komórki istnieją i taka informacja pewnie, znaczy na pewno jest udostępniana, tylko że musimy więcej mówić, jak, gdzie i, i, i po taką informację się zwrócić. To jest po pierwsze. Chciałbym, żeby te pieniądze szły w kierunku młodych ludzi, którzy mają naprawdę dobre pomysły, chcą tworzyć nowe miejsca pracy i ułatwić im jakby dostęp do przede wszystkim informacji, aby można by wypełnić całą tą procedurę papierową, żeby te fundusze można było pozyskać. To jest jakby jedno. Druga rzecz, myślałem o jakimś takim ciekawym, dobrym programie dla małych, średnich przedsiębiorstw. To są te przedsiębiorstwa, które w danym momencie mają jakieś problemy, tak? Takie czy mniejsze, czy większe, gdzie można faktycznie by im też pomagać, bo często zdarza się, że jakaś firma zachwieje się jakaś płynność finansowa i tak naprawdę te firmy czasami znikają, tak, czasami nie z winy firmy i te firmy znikają z rynku.
Często nie z winy firmy nawet.
A ja myślę, że gdybyśmy się na nich otworzyli, gdybyśmy po prostu wyciągnęli rękę, to jest pewnie większa, wielka szansa na to, żeby te firmy dalej istniały na rynku. Być może trzeba ich poratować jakąś delikatną pożyczką, e, wysłuchać, porozmawiać i, i, i dojrzeć tego, jak oni widzą naprawę takiej firmy. To jakby jest drugi problem, czyli to wszystko skupia się jakby koło funduszy unijnych. Drugim takim tematem, którym chciałbym się zająć, to temat mnie bliski, to na pewno utrzymanie i budowa nowych dróg. Dlatego ten temat jest mi bliski, bo cały czas jakby w tym jestem, tak?
I obraca się pan.
Związane jest to z moją pracą. Ja tutaj myślę przede wszystkim o drodze siedemdziesiąt cztery, która do dzisiaj, jakby tam były plany przedłużenia tej drogi w stronę nawet tam Skorzeszyc, a zakończyło się to na rondzie w Cedzynie. Ja tylko chciałbym powiedzieć tak, tam do dzisiaj na drodze siedemdziesiąt cztery przy skrzyżowaniu na Niestachów giną ludzie. Fakt faktem, mamy super połączenie od galerii Tesco do samego ronda do Cedzyny, gdzie jedzie się pewnie bezpiecznie i szybko, ale tam już wjeżdżając na rondo trzeba sobie przypomnieć, że jedziemy przez teren zabudowany, gdzie mieszkają ludzie, gdzie jest szkoła y, podstawowa, gdzie jest y, mnóstwo dzieciaków i matek z dziećmi, z wózkami y, i tam trzeba zwolnić, tam zostały porobione pewne wysepki, tak i tak dalej.
Tak.
Ale po prostu te odcinki musimy ominąć, tam dalej musi być zrobiona nitka, która będzie nitką bezpieczną i te ciężkie auta po, po prostu pojadą inną drogą. To, to, to trzeba odblokować. No i oczywiście siedemdziesiątka trójka, która jest takim tematem, no tam się ruszyło, no ale musimy to jakby dalej ten temat oczywiście pociągnąć.
Dziękuję panu za wizytę w studiu. Proszę państwa, naszym gościem był Arkadiusz Kubiec. Bardzo serdecznie panu dziękuję za przybycie do studia, a my spotykamy się już niedługo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.
Dziękuję.